Cześć! Dziś w Milmagu razem z Ernestem i Tomkiem
Cześć.
Cześć.
zajmiemy się bronią krótką. Pistolety Ramon. Izraelska produkcja, konstrukcja bezkurkowa. Czym się charakteryzują?
Tak jak powiedziałeś, Kuba, izraelska produkcja Ramon, bardzo podobny do Glocka 19, chwyt na kaliber 9 Parabellum. Cóż można powiedzieć, ty masz wersję bojową, można nakręcić tłumik. Ja mam wersję, można powiedzieć, do sportu. Jeżeli chodzi o sport, to Tomek by przybliżył tutaj ten pistolet.
Jak widzicie, mamy różną kolorystykę do wyboru. Pistolety są w obecnej chwili sprzedawane z przyrządami trytowymi lub bez, metalowymi. Jeśli chodzi o sport, jak widzicie, bardzo przypomina Glocka 19, lufa 4 cale. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę wymiary tego pistoletu, można akurat z tego modelu Ramona śmiało konkurować w Piro, czyli pistolet i rewolwer obronny, gdyż akurat wymiarami ten pistolet pasuje do klasy kompakt, co w przypadku Glocka 19 nie jest to możliwe, bo przy podpiętym magazynku nie mieści on się w pudełku wymiarowym. Cóż, strzelanie sportowe. Moim zdaniem, zapoznawszy się i strzeliwszy z paru egzemplarzy, stanowczo mogę stwierdzić, że jeżeli w Glockach na początku trzeba było coś tam poprawić, przerywacz, bo specyfikacja spustu to spust 2,5 kg powiedzmy na początku, tak tutaj moim zdaniem nie trzeba nic. Zakup amunicji, trening, strzelectwo, to w zupełności wystarczy. Spust jest tak bardzo fajnie spasowany, że naprawdę nie trzeba robić polerek, wymieniać przerywacza. Po prostu bierzemy z pudełeczka, czyścimy smarów fabrycznych, zakładamy swoje smary i ogień do produkcji.
Czyli reasumując, po prostu wyjmujemy pistolet z pudełka. Początkujący, zaawansowani mogą sobie startować w zawodach bądź strzelać rekreacyjnie, nie trzeba nic z nim zmieniać.
Natomiast panowie, porównując tą konstrukcję z moim Glockiem, z którego miałem okazję trochę postrzelać, to co rzuciło mi się w oczy, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Na początku mamy z pudełka zupełnie inne przyrządy celownicze. To są przyrządy, z tego co widzę, metalowe i w moim przypadku, jak widzę, są to przyrządy tak, trytowe. Kolejna rzecz, którą widzę, jest nieco inaczej wyprofilowany chwyt. Wprawdzie oczywiście w Glocku możemy dostać nakładki, tutaj jednak ta płetwa jest, już rozumiem, w konfiguracji fabrycznej.
Tak, jeżeli chodzi o tą płetwę, no to jak do różnego rodzaju broni i specyfikacji człowieka, jeden ma mniejszą, większą dłoń, ale ten pistolet tutaj będzie siedział ciasno i o to chodzi, że można strzelać na przykład tak jak w Piro są niektóre konkurencje jednorącz, przekładając pistolet, on będzie siedział ciasno i to jest bardzo ważne, tak?
Po prostu wielkość chwytu dobrano tak uniwersalnie. Zauważcie, że początkowe wersje nie miały aż tak wystającej płetwy górnej. Tutaj już fabrycznie, mimo że nie mamy regulowanych grzbietów, ta płetwa jest znacznie dłuższa, co zwiększa nam stabilizację przy strzelaniu, powiedzmy, szybkich dubletów, lepszą kontrolę nad pistoletem w trakcie strzelania.
Jeżeli
Mi dla mnie.
chodzi o przyrządy trytowe, niektóre zawody teraz dużo organizatorów robi późnym wieczorem bądź w nocy i to bardzo fajnie się sprawdza, także bo z automatu nie trzeba wydawać tych pieniążków na tryty, bo jest to w zestawie, tak?
Mamy tu też kolejną rzecz, którą ja sobie pozwoliłem zrobić, czyli podpiąć latarkę z mojego Glocka. Jak widać, ona pasuje, więc szyna i wymiary tutaj i szyny, i osłony spustowej powodują, że pasują akcesoria glokowskie, jak na przykład ta latarka. A co z magazynkami, bo widzę tutaj pewne podobieństwa. Czy na przykład mogę podpiąć magazynek z mojego Glocka?
Magazynki są kompatybilne od Glocka, więc tutaj nie ma problemu.
Wróćmy jeszcze do kwestii spustu. Rzecz kluczowa, zwłaszcza gdy strzelamy z pistoletu dynamicznie. Zauważyłem, że tutaj w tej konstrukcji spust jest dosyć ciekawy. Czy moglibyście powiedzieć, czy nada się na przykład zarówno dla sportowca, jak i dla funkcjonariusza służb mundurowych?
Tak, jeżeli chodzi o służby i strzelanie bojowe, wyjęty z pudełka, można by było śmiało mu zaufać i strzelać z nim w pracy, w służbach, tak?
A jak się sprawdzi na torze, Tomku?
Wiesz co, po zapoznaniu się ze specyfikacją tego sprzętu stwierdzam, że jest bardzo dobrze. Mamy do wyboru tutaj dwa rodzaje oporu języka spustowego. Jest to 2,5 kg lub 1,80 kg. Natomiast bardzo na plus jest fakt, że jak w innych modelach podobnej konstrukcji, wyjęty z pudełka spust, no, jak dojdziemy do tej ściany końcowej, jeszcze nam się ciągnie, jeżeli chcemy oddać ten strzał w miarę szybko, wyczuwamy jeszcze, że ten spust się rusza. Tutaj o tyle jest fajnie, że dochodzimy do tego oporu końcowego, jest opór już znaczny, po zwiększeniu siły następuje przełamanie, pada strzał. Nie ma jeszcze dodatkowego takiego zwanego ciągnięcia tego spustu, a wiadomo, jeżeli chcemy strzelać statycznie, wybieramy ten język spustowy powoli, zwiększając siłę nacisku. Jeżeli nam spust się jeszcze przemieszcza, często dochodzi do błędów strzeleckich, czyli mucha na przykład przykleja nam się do lewej strony na szczerbince, przekłada się to na słaby wynik, a tutaj dochodzimy do oporu właściwego, zwiększenie, przełamanie strzał. Bardzo fajna specyfikacja, jeśli chodzi o spust.
Czyli panowie, podsumowując, dostajemy tak naprawdę broń, która po wyjęciu z pudełka jest już całkiem przyjemnie skonfigurowana. Na koniec powiedzcie mi jeszcze proszę, co my właściwie dostajemy w tym pudełku? Co jest w zestawie dla takiego strzelca, który kupi swój nowy pistolet?
W zestawie jest pistolet plus dwa magazynki.
15-nabojowe, szczoteczka, instrukcja obsługi i blokada zamka.
Dzięki bardzo.